A gdybym ci powiedział, że istnieje modlitwa tak potężna, ukryta przez wieki, że może zmienić twoje życie finansowe w niewy sposób. Praktyka, która łączy wiarę, energię kwantową i boską siłę, obiecując dobrobyt, obfitość, a nawet nieoczekiwane cuda. Dla wielu może to brzmieć jak fantazja, ale istnieją imponujące doniesienia o ludziach, którzy dzięki poświęceniu i wierze doświadczyli radykalnych zmian w swoim życiu. Wyobraź sobie, że jesteś w trudnym momencie i nagle otwierają się drzwi, spłacony dług, pojawiająca się szansa zawodowa, a nawet nieoczekiwane pieniądze wpływające na twoje konto. Są to prawdziwe historie transformacji, które intrygują nawet najbardziej sceptycznych. W tym filmie ujawnimy wszystkie szczegóły tej specjalnej modlitwy, jej tajemnice i powody, dla których powtarzanie jej przez ośmiu kolejnych dni jest tak skuteczne. Zbadamy nie tylko, jak ją praktykować, ale także w jaki sposób łączy się ona z głębokimi koncepcjami uniwersalnej energii, wyjaśnionymi przez naukę i duchowość. Ale czy każdy może osiągnąć takie same rezultaty? I jak coś tak prostego może mieć tak głęboki wpływ na twoją rzeczywistość finansową? Historia modlitwy, którą obiecujemy ujawnić, jest równie intrygująca jak doniesienia o dobrobycie, który wygenerowała. Praktyka ta została po raz pierwszy odkryta w manuskryptach należących do starożytnego zakonu duchowego. Rękopisy te zostały dostosowane do koncepcji manipulacji energią kwantową i duchowości, co stanowi połączenie, które intryguje zarówno naukę, jak i wiarę. Podstawą tej modlitwy jest idea, że słowa mają moc, moc wzmocnioną przez intencje i staranne powtarzanie. Zgodnie z zapisami historycznymi, modlitwa ta była utrzymywana w tajemnicy przez wieki, przekazywana tylko wśród najbardziej pobożnych członków tego zakonu. Powód? Wierzyli oni, że moc modlitwy może zostać zmarnowana lub niewłaściwie wykorzystana, jeśli zostanie szeroko udostępniona. Jednak w ostatnich latach dostęp do informacji i chęć przemiany życia sprawiły, że sekret ten został ujawniony światu. Kluczową kwestią jest tutaj powtarzanie modlitwy przez osiem kolejnych dni. Praktyka ta jest zgodna z koncepcją rezonansu energetycznego, tworząc określoną częstotliwość, która przyciąga dobrobyt i obfitość. Zasada jest prosta, słowa powtarzane z wiarą tworzą wibrację, która rezonuje z uniwersalnymi energiami, łącząc się z tak zwanym boskim przepływem. Inspirujące historie wzmacniają zasadność modlitwy. Jedna z nich opowiada o małym biznesmenie, który w obliczu trudności finansowych otrzymał nieoczekiwany kontrakt po modlitwie.
Inna historia opowiada o rodzinie, która odnalazła stabilność po latach zmagań finansowych, przypisując zmianę sile modlitwy i wiary. Te historie nie są tylko zbiegami okoliczności, są przykładami tego, co może się wydarzyć, gdy energia wiary zostanie połączona z konkretnymi działaniami. Co więcej, dzielenie się tą praktyką wydaje się wzmacniać jej efekty. Niektórzy ludzie zgłaszali, że ucząc modlitwy przyjaciół lub rodzinę, zdali sobie sprawę z pozytywnego wpływu nie tylko na ich życie, ale także na otaczającą społeczność. Ten kaskadowy efekt jest dowodem na zbiorową moc wiary i pozytywnej energii. Poświęć kilka chwil na głęboki oddech, pozwalając swojemu ciału i umysłowi dostosować się do siebie. Praktykowanie wdzięczności przed rozpoczęciem jest również niezbędne, ponieważ dostosowuje energię do obfitości, której szukasz. Możesz na przykład podziękować za trzy rzeczy w swoim życiu, nawet jeśli wydają się one małe. Otwiera to drzwi do boskiego przepływu i przygotowuje grunt pod to, co ma nadejść. Jeśli jesteś tu nowy, zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać nasze modlitwy transformacyjne i aby uczynić tę modlitwę jeszcze potężniejszą, wpisz ją w komentarzach. Akceptuję dobrobyt w moim życiu i aktywuj tę potężną energię już teraz. Zaczynajmy. Teraz, z otwartym umysłem i sercem, wypowiedź następującą modlitwę, powoli i z intencją. Wzywam moc wszechświata z najwyższym pozwoleniem Boga, aby przyszedł mi z pomocą w tym czasie. Niech siły stworzenia błogosławią moją ścieżkę, przynosząc dobrobyt, obfitość i boskie światło. Akceptuję boski przepływ w moim życiu i dziękuję za niespodziewane pieniądze, które pojawiają się na mojej drodze, błogosławiąc mój dom i moją rodzinę. Oby w ciągu następnych ośmiu dni pojawiło się i pozostało dużo pieniędzy, przekształcając moją rzeczywistość w radość i spokój. Wierzę w moc dobra, nieskończoną miłość i zdolność do przekształcania niemożliwego w rzeczywistość. Niech tak się stanie, z boską łaską. Wzywam moc wszechświata z najwyższym pozwoleniem Boga, aby przyszedł mi z pomocą w tym czasie. Niech ta inwokacja będzie jak ziarno zasiane w żyznej glebie wiary, podlane zaufaniem do czegoś większego, co nas prowadzi. W tej chwili wizualizuję złote światło łagodnie zstępujące z nieskończoności, otaczające każdą część mojego życia, rozświetlające moje serce i poszerzające moje zrozumienie ogromu wszechświata i jego nieskończonych możliwości. Czuję, jak ta transformująca energia przepływa swobodnie, rozpuszczając lęki, zmartwienia i niewidzialne bariery, które kiedyś wydawały się nie do pokonania. W jej obecności wyrzekam się determinacji i otwieram ramiona, aby otrzymać wszystko, co jest moje z boskiego prawa.
Akceptuję boski przepływ w moim życiu i dziękuję za nieoczekiwane pieniądze, które pojawiają się na mojej drodze, błogosławiąc mój dom i moją rodzinę. Z każdym słowem czuję wibrację wdzięczności. Mój umysł wypełnia się żywymi obrazami, mój dom przepełniony radością, moi bliscy śmiejący się przy obfitym stole, komfort bycia w stanie pomagać i dzielić się z tymi, których kocham. Przyjmuję to błogosławieństwo z otwartymi ramionami, ponieważ wiem, że wszechświat odpowiada na moje zaufanie hojnością. Wszystko, co do mnie przychodzi, jest symbolem przepływu uniwersalnej energii. To nie tylko pieniądze, to środek, dzięki któremu spełniam marzenia, pokonuję wyzwania i tworzę znaczące doświadczenia. Każdego dnia tych kolejnych ośmiu dni z sercem pełnym wdzięczności oczekuję nieoczekiwanego. Wiem, że błogosławieństwa są w ruchu, że manifestują się w tajemniczy i doskonały sposób, kierowane przez większą mądrość. Wierzę w moc dobra, nieskończoną miłość i zdolność do przekształcania niemożliwego w rzeczywistość. Niech tak będzie z boską łaską. Miłość, niczym najwyższa siła, podtrzymuje wszystko. Kiedy łączę moją wiarę z miłością, czuję się niezachwiany. Dobro, które płynie przez wszechświat jak wieczna rzeka, przechodzi przeze mnie, usuwając wątpliwości, lecząc rany i tworząc nowe możliwości tam, gdzie wcześniej była tylko niepewność. Przekształcenie niemożliwego w rzeczywistość to wiara w niewidzialną moc, która działa poza naszym zasięgiem. To zrozumienie, że istnieje sieć energii tkająca nici naszego życia, dopasowująca spotkania, tworząca rozwiązania i wydobywająca na światło dzienne to, co kiedyś wydawało się zagubione w ciemności. Pozostaję niezachwiany w tym przekonaniu. Moja wiara jest niezachwiana. Wizualizuję otwierające się drzwi, pojawiające się możliwości i ujawniające się cuda. Każdy mój krok jest wspierany przez siłę, która mnie prowadzi, tak jakby cały wszechświat spiskował na moją korzyść. Niech boskie światło nadal kieruje moimi krokami, oświetlając moją ścieżkę i wnosząc do mojego życia wszystko, co jest pełne, piękne i błogosławione. Niech tak będzie, teraz i na zawsze. Niech błogosławieństwa wszechświata będą moimi towarzyszami, niech pieniądze przybywają jak delikatna bryza i zmieniają nie tylko moje życie, ale życie każdego, kto stanie na mojej drodze. Dobrobyt nie jest celem samym w sobie, ale nieskończonym strumieniem hojności i miłości. Wdzięczność boskości za to, że pozwala mi być częścią tego uniwersalnego tańca obfitości i światła. Modlitwa to nie tylko zestaw słów, to praktyka transformacji. Aby zwiększyć jej wpływ, rozważ poniższe sugestie. Praktykuj wdzięczność przed i po modlitwie.
Dziękuj za obfitość, która już istnieje w Twoim życiu i za to, co dopiero nadejdzie. Połącz modlitwę z konkretnymi działaniami. Znajdź sposoby na włączenie tej energii dobrobytu do swoich codziennych czynności, takich jak dzielenie się czymś pozytywnym lub wykonywanie małych aktów hojności. Wizualizuj nadchodzącą obfitość. Wyobraź sobie konkretne sceny, takie jak otrzymanie niespodziewanego czeku, sukces w projekcie lub rozwiązanie problemu finansowego. Ta modlitwa to coś więcej niż prośba, to zobowiązanie wobec samego siebie, by wierzyć w to, co najlepsze, ufać boskiemu przepływowi i działać celowo. Praktyka ta nie jest magiczną sztuczką, ale sposobem na dostosowanie swojej energii do nieskończonych możliwości wszechświata. Uczyń z tego nawyk, a możesz doświadczyć transformacji, która wykracza poza pieniądze, transformacji, która dotknie Twojego zdrowia, relacji i wewnętrznego szczęścia. Pod koniec ośmiu dni wróć tutaj i podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Niech ta modlitwa będzie ziarnem, które zakwitnie w Twoim życiu, przynosząc ocean błogosławieństw i radości. Niech ta modlitwa będzie ziarnem, które zakwitnie w Twoim życiu, przynosząc ocean błogosławieństw, dobrobytu i pokoju. Uwierz w boską moc i w swoją zdolność do przekształcania rzeczywistości. Praktykuj, dziel się i świętuj nadchodzące zmiany. Oby tak było. Do zobaczenia wkrótce. Pocałunek światła.